Dzień dobry, dzień dwunasty. Jak się czuję? Bardzo dobrze się czuję. Tylko mam bardzo duży problem z zasypianiem, a później wstawaniem. Idziemy z Rafciem do Suntago. Suntago, mamy vouchery, dostaliśmy od kochanej Smagi. Bardzo dziękuję ci, Smagu. To jest bardzo miłe, że mogliśmy skorzystać. I my dzisiaj będziemy mieli fajny dzień. No. Czekam na Rafcia. Co? Elo. Co z tym masz?
Przygotowany, ja mam.
Ja, bo ty, mam kierowcę, kurwa. Kurwa. Baywatch. O, o kur... A czy to jest odpowiedzialne?
A
Pić nad wodą?
za Żyrardów, za ludzi.
Ale to wypij, to wypij, przecież już możesz, ja prowadzę. Lotek, niestety. Dwójka mi wpadła, no jedna trzecia szczęścia.
Jak zaparkowałeś, kurczę, zobaczcie, śliniak cię hak.
Oj, bo hak jest duży zawsze. Nie mam klapek.
No ja mam, no ale jedno.
Ja mam czepice, jak coś. Już nic mi nie grozi. To...
<laughs> Roznosi... To ta, to przed takim jak ty się zakłada klapę.
Mamy ten jeden wolny bilet, więc szukam teraz kogoś, kto ma szesnastolatka na pokładzie i oddamy. Chcemy, bo to szkoda, bo jest tylko do dzisiaj, nie, że komuś dać.
Nie, my mamy już zarezerwowane, także dzięki.
Dobra, dobra. Ten bo mam do oddania za darmo. Dobra, już się instalujemy. O, ty jak ty to szybko zrobiłeś, Rafał wszedł i wyszedł, jak, jak w Harrym Potterze. Rafał, bing bang.
Zobacz, buy watch, buy watch.
No, pokaż ty. Dobry, wypchany, wypchany.
Wypchane, a co myślisz?
O szamponie też nie pomyślałem.
O!
No, no, no.
To jest statecznie. Adios! Widać kamerkę?
Jesteśmy teraz na takich okrągłych pączkach Donata. Co? Na to, że tu nie można nagrywać. Nie można. Gdzie te, gdzie pan, czemu pan nagrywa te baseny?
A no, a racja, a kamery nas, a nas nagrywają na ścianach, zobacz.
Do zobaczenia potem. Rafał musi zjeść parówki z bułkami.
Lecimy samolotem.
To był udany wypad. Teraz po basenie odpoczynek. Jeszcze pokiłem. Chyba kończymy ten dzień. Położyliśmy się na chwilę, jest pięć godzin później. Trochę bez sensu. Woda jednak wyciąga. Biorę się za montowanie i już nie zawracam dzisiaj dupy.